Można. To jednego. Bardzo proszę. Tak, proszę. Dzień dobry, Szanowni Państwo. Nie dalej jak tydzień z malutkim okładem spotkaliśmy się tutaj dokładnie w tym samym miejscu, w zacnym gronie, żeby rozpocząć zmiany, które w sposób systemowy wkraczają do polskiego sportu i był to pierwszy, ale jak zapowiadał wówczas prezes Radosław Piesiewicz, na pewno nie ostatni krok na tej drodze. Stąd spotykamy się tutaj dzisiaj ponownie w równie zacnym gronie. Dlatego z dużą przyjemnością witam Państwa serdecznie i przedstawiam bohaterów naszego dzisiejszego spotkania. Są z nami pan Paweł Szczeszek, prezes zarządu TAURON Polska Energia S A. Dzień dobry, panie prezesie. I gospodarze tego miejsca, prezes Polskiego Komitetu Olimpijskiego pan Radosław Piesiewicz i wiceprezes Polskiego Komitetu Olimpijskiego pan Tomasz Poręba. Witam panów. Są z nami także przedstawiciele czterech związków sportowych. Jest pan Leszek Blanik, prezes Polskiego Związku Gimnastycznego, pan Mirosław Minkina, prezes Polskiego Związku Hokeja na Lodzie, pan Bartosz Pisarek, prezes Polskiego Związku Sportów Wrotkarskich i pan Jerzy Makula, prezes Aeroklubu Polskiego. Witamy panów znowu w męskim towarzystwie, więc czuję się jak rodzynek. Tym bardziej jest mi miło i skoro formalności mamy już za sobą, to tradycyjnie poproszę o głos pana prezesa Radosława Piesiewicza.
Szanowni Państwo, witam Państwa bardzo serdecznie na konferencji, w której jest mi niezmiernie miło poinformować, że zaczynamy współpracę z firmą TAURON i chciałem podziękować w tym miejscu panu prezesowi Pawłowi Szczeszkowi za podjęcie tej decyzji i wsparciu polskiego sportu, panu Tomaszowi Porębie, który był też mocno zaangażowany w pracę nad tym projektem. Szanowni Państwo, to jest kolejne otwarcie i pokazanie, że ten program, by Polski Komitet Olimpijski wspomagał polskie związki sportowe, by był pomocny, by te ekwiwalenty, które może świadczyć Polski Komitet Olimpijski, wspierały cały polski sport i faktycznie TAURON stał się dzisiaj sponsorem nie tylko Polskiego Komitetu Olimpijskiego, ale przede wszystkim czterech związków sportowych. Z jednej strony to jest tytularność Ligi Hokeja na Lodzie i sponsor związku, a z drugiej strony są to strategiczność sponsorowania trzech związków, Aeroklubu, ale też gimnastyki artystycznej czy Polskiego Związku Wrotkarskiego, z czego bardzo się cieszę, że możemy W taki sposób wspomagać cały polski sport i to, co, o czym rozmawialiśmy, te pieniądze będą wydatkowane poprzez P K O L i będą one wspomagały cały polski sport. Dzisiaj to jest kolejny przykład właśnie takiego wydatkowania, takiej odpowiedzialnej, odpowiedzialnego wydatkowania w polski sport. To ma nam przynieść wyniki na Igrzyskach Olimpijskich. Nad tym będziemy pracowali, by na tych Igrzyskach Olimpijskich, które są przed nami, które są za kolejne cztery lata, żebyśmy mieli możliwość przywożenia medali dwudziestu pięciu trzydziestu z każdych Igrzysk Olimpijskich. Także bardzo serdecznie dziękuję, panie prezesie, za, za wsparcie, za to, że przez najbliższe cztery lata, bo już od września TAURON będzie brał udział czynny w sponsorowaniu polskiego sportu.
Dziękuję, panie prezesie. Tą perspektywę Polskiego Komitetu Olimpijskiego znają Państwo z poprzedniej konferencji, mówił o tym prezes Radosław Piesiewicz. Dlatego bardzo jesteśmy ciekawi, myślę, jak wygląda ta perspektywa takiego wsparcia polskiego sportu z punktu widzenia naszego nowego, kolejnego sponsora, jakim jest Grupa TAURON. Panie prezesie, to tą perspektywę chcielibyśmy poznać od pana.
Dziękuję bardzo. Jeszcze raz dzień dobry Państwu. Panie Prezesie, szanowni, szanowni pan, Panowie Prezesi, szanowni Państwo. Grupa TAURON od lat, od lat wspiera, wspiera sport i jesteśmy dumni, że uczestniczymy w wielu projektach sportowych, które są dla nas bardzo ważne. Dzisiaj przyszedł ten wielki moment dla nas, który jesteśmy dumni, rozpocząć współpracę. I może by nawet nie używałbym tego słowa sponsor, bo członek rodziny olimpijskiej. Ja osobiście niestety nigdy nie, nie uprawiałem zawodowo żadnych sportów, więc chociaż w taki sposób poczuję się częścią <laughs> tej, tej, tej rodziny. Bardzo się cieszę, że możemy z tymi czterema związkami, z Polskim Związkiem Hokeja na Lodzie, z Aeroklubem, z Polskim Związkiem Gimnastycznym i Polskim Związkiem Sportów Wrotkarskich. Mam nadzieję, że nie pomyliłem się w nazwach. Rozpocząć współpracę i przede wszystkim z Polskim Komitetem Olimpijskim. Z Polskim Komitetem Olimpijskim, który no, jest instytucją no, nader ważną i chyba no, no, wiodącą, no, nie chyba, na pewno wiodącą w, w Polsce, jeśli chodzi o sport, o nasze nadzieje, jeśli chodzi o medale olimpijskie w najbliższych, przy najbliższych igrzyskach, które odbędą się w Paryżu, tak? W, i w, i w kolejnych. Mam nadzieję, że ta współpraca, żaden sponsoring, tylko po prostu współpraca, mam nadzieję, że w, w takiej formule przyjaźni, że będziemy mogli na się liczyć, bo my, wy na was, my, wy na nas na, na pewno, to też deklarujemy na ręce pana prezesa Piesiewicza, Że Grupa TAURON szczerze i świadomie i z wielką radością chce wspierać polski sport za pośrednictwem Polskiego Komitetu Olimpijskiego. Dziękuję.
Dziękuję, panie prezesie. Witamy w rodzinie olimpijskiej bardzo, bardzo serdecznie. I tradycyjne pytanie do pana prezesa Poręby. Ostatnio rozmawialiśmy o tym, że to systemowe wsparcie, mamy nadzieję, wpłynie na liczne medale, może nie już w Paryżu, ale na kolejnych igrzyskach. Ale teraz przewrotnie zapytam, bo są przedstawiciele związków, które mocno stawiają na młodzież. I to są też sporty, które w wieku dziecięcym warto zacząć. Dlatego też pytanie, czego pan oczekuje od tych związków właśnie w kontekście rozwoju młodzieży?
Bardzo dziękuję za to pytanie, bo ja w swojej działalności politycznej, ale moja druga natura to jest sport. Byłem też sportowcem, przez wiele lat grałem w piłkę nożną. Zawsze mocno stawiałem na młodzież i też czy w Mielcu, w Stali Mielec, czy na Podkarpaciu, w różnych klubach zachęcam, zachęcam tamtejszych działaczy do tego, żeby w młodzież mocno właśnie inwestować. Sport dla młodego człowieka, zwłaszcza dzisiaj, pogubionego, często żyjącego w wirtualnej rzeczywistości, może być szansą na często uratowanie jego życia, na to, żeby stał się takim dobrym człowiekiem, często powracając na właściwą drogę rozwoju. I dla mnie osobiście sport też taką, taką, takim miejscem był, gdzie dużo się nauczyłem. Dużo się nauczyłem w sporcie, czym jest rywalizacja, czym jest pewność siebie, jak trzeba tą pewność siebie mocno zabiegać, jak nie można mieć kompleksów, jak trzeba być dumnym człowiekiem, dumnym Polakiem. No i to wszystko też mocno pomaga mi w polityce. Nie ukrywam, że to są też rzeczy ważne, ale też w rodzinie, w domu, w różnych miejscach, gdzie, gdzie staram się funkcjonować właśnie w oparciu o te wartości, które przynosi sport. Dlatego dzisiaj chcę bardzo serdecznie podziękować Pawłowi Szczeszkowi, prezesowi Taurona, Tauronu. Rozpoczęliśmy rozmowy, nie wiem, w połowie maja. Bardzo szybko doszliśmy do porozumienia. Dziękuję za to zaufanie, bo to, to jest coś, co jest bez, bezcenne w tych naszych relacjach właśnie, że sobie ufamy, że ta wizja nowego, systemowego podziału środków, która nam towarzyszy tutaj panu prezesowi Jarosławowi Piesiewiczowi, nowemu zarządowi, nowemu prezydium, aby właśnie przez P K O L redystrybuować środki dla związków sportowych, po to, żeby te związki sportowe, gdzie są działacze, gdzie są prezesi, gdzie są trenerzy, którzy najlepiej wiedzą, jakie są oczekiwania, jakie są potrzeby danego związku sportowego, na co postawić, na jakiego człowieka, jakiemu człowiekowi dać szansę, na jakie metody, jakie metody szkoleniowe zainwestować, to jest coś, co jestem przekonany, pomoże nam i przyczyni się do tego, że Polska, duży europejski, rozpędzony gospodarczo kraj, już niedługo będzie przywozić z tych właśnie dużych igrzysk europejskich, czy igrzysk, czy Imprez sportowych po kilkanaście medali, bo absolutnie na to zasługujemy. Uważam, że jesteśmy w stanie to zrobić i nasi sportowcy będą na najwyższych podiach stać właśnie w różnych imprezach pod biało-czerwoną flagą. I to jest nasze marzenie, to będziemy robić, będziemy to kontynuować, będziemy o to mocno zabiegać. Chcemy, aby ten system został wdrożony w kontekście właśnie też kolejnych podmiotów, które będziemy, myślę, że w najbliższych tygodniach Państwu prezentować. Tutaj prezes Radosław Piesiewicz, to też bardzo ważne, trzeba to podkreślić, obiecywał to, mówił o tym, kiedy starał się o funkcję prezesa P K O L-u. Dzisiaj jesteśmy na kolejnym już wydarzeniu, gdzie kolejny czempion, w tym przypadku czempion polskiej energetyki TAURON, dołącza do rodziny olimpijskiej. Jesteśmy razem, będziemy przez właśnie P K O L starać się mocno inwestować w polski sport, w rozwój młodzieży, wsparcie klubów i, i w rozwój różnych dyscyplin. Dlatego, szanowni pani, panowie prezesi, to są właśnie te plany. Ja mogę tylko pan, panom życzyć tego, aby te wszystkie środki, które do was trafią, trafią, były tak spożytkowane, żebyśmy się już niedługo cieszyli wielkimi sukcesami właśnie sportowców, którzy, za których odpowiadacie, związków sportowych, za które odpowiadacie, a my jako P K O L będziemy robić wszystko, żebyście mieli taki komfort i bezpieczeństwo w funkcjonowaniu waszych organizacji, po to, żebyście się czuli bezpiecznie, a jak się będziecie czuć bezpiecznie, jeżeli chodzi o, tą, o te kwestie finansowe, to będzie więcej czasu i na pewno więcej możliwości, żeby pomyśleć o takich rozwiązaniach, które pomogą sportowcom, właśnie polskim sportowcom wygrywać najważniejsze wydarzenia i najwię-, najważniejsze imprezy na świecie. Dlatego to jest ten kierunek, będziemy w tą stronę szli, będziemy o to zabiegać i jeszcze raz dziękuję, panie prezesie, za to zaufanie, bo bez tego zaufania na pewno byśmy się dzisiaj tutaj nie spotkali. Za to zaufanie w sposób szczególny dziękuję i, i bardzo się cieszę, że jesteśmy razem, jedziemy dalej razem. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Ja myślę, że jak jesteśmy przy medalach, to nawet byśmy i kilkudziesięciu tych medali sobie życzyli, panie prezesie, nie kilkunastu tylko. Jak przy medalach jesteśmy, to oczywiście muszę przepytać tutaj naszego mistrza olimpijskiego i brązowego medalisty Igrzysk Olimpijskich, prezesa Leszka Blanika. No właśnie, czekamy na powrót do tej ery Leszka Blanika i do tych wielkich sukcesów gimnastyki. Kiedy to nastąpi i czy ta umowa przybliża Polski Związek Gimnastyczny do tego, żeby te sukcesy wkrótce nastąpiły, panie prezesie?
Szanowni pan, panowie prezesi, przedstawiciele mediów, polska gimnastyka na ten dzień czekała latami. Nie ukrywam, że jest to pewnego rodzaju spełnienie naszych marzeń, oczekiwań dla całego środowiska. To jest w Polskim Związku Gimnastycznym zrzeszonych mamy blisko trzysta klubów, kilka tysięcy zawodniczek, zawodników z licencjami i z tego miejsca w imieniu Polskiego Związku Gimnastycznego chciałbym jako były olimpijczyk, ale teraz osoba, która przewodniczy P Z G, chciałem bardzo serdecznie podziękować panu prezesowi Radosławowi Piesiewiczowi za to, Że przede wszystkim dotrzymuje słowa, ale za to też, że widzi i wyrównuje szanse poszczególnych związków sportowych, bo to jest bardzo istotne, że Polski Komitet Olimpijski stał się podmiotem, który wyrównuje te szanse, który pomaga nie tylko tym mocnym, ale tym troszeczkę na dzień dzisiejszy być może słabszym, bo Polski Związek Gimnastyczny z pewnością od dwóch lat jest na drodze odbudowy. Staramy się nawiązać do największych sukcesów. Jak trzeba będzie, przebiorę się i wrócę do pełnej formy, ale, ale myślę, że mamy wiele wybitnych postaci, które w tym momencie wchodzą na arenę międzynarodową. Tutaj muszę się pochwalić, dwa złote medale na ostatnim Mistrzostwach Świata Liliany Lewińskiej w gimnastyce artystycznej w kategorii juniora, która zdominowała Mistrzostwa Świata, więc mamy tę nadzieję. Oczywiście jest to perspektywa bardziej nie najbliższych igrzysk w Paryżu, ale kolejnych igrzysk, ale naprawdę mamy wielu ludzi z pasją i, i, i chęcią do tego, żeby to odbudować, żeby również być na równi z tymi największymi, najbardziej medalodajnymi związkami sportowymi. Chylę czoła i bardzo dziękuję, panie prezesie, za to, że TAURON zechciał wziąć pod skrzydła środowisko gimnastyczne. To jest naprawdę dla nas po pierwsze duże, duży, duży honor, a z drugiej strony również jest to dla nas ambicja, aby nie zawieść. To jest szalenie ważne, jako sportowiec również byłem wspierany przez na mojej karierze osoby, ambasadorów, którzy wspierali mnie i to czasem nie jest to kwestia tylko i wyłącznie finansowa, bo to ona jest szczególnie ważna, ale również tego takiego docenienia. Sportowcy czują się naprawdę lepiej, kiedy ktoś nad nimi czuwa, kiedy mają opiekę i mogą się spokojnie przygotowywać do kolejnych imprez i są zauważalni i to ich podnosi ich naprawdę morale i ich chęć dalszej pracy. Dlatego bardzo, bardzo dziękuję w imieniu polskiej gimnastyki zarówno panu prezesowi, jak i firmie TAURON za to, że jesteśmy z wami, że wy jesteście z nami i postaramy się nie zawieść i na pewno będziemy pracowali z każdym dniem nad tym, aby rzeczywiście nie tylko my mogliśmy być dumni, mając takiego sponsora, takiego ambasadora i opiekuna, że tak to mogę ująć, ale również aby sponsor i P K O L był dumny z naszej pracy. Dziękuję serdecznie.
Dziękuję, panie prezesie, to trzymamy za słowo. Przeskakuję teraz do może niespodzian-, nie, nie niespodzianki, ale też ogromnego sukcesu ostatnich miesięcy, tygodni nawet bym powiedziała, czyli polscy hokeiści awansowali do elity światowej. Jest z nami pan prezes Minkina, prezes Polskiego Związku Hokejowego, który też znalazł się, znalazł się w tym gronie, który firma TAURON weźmie pod swoje skrzydła. Panie prezesie, no nie byłabym sobą, jakbym nie powiedziała, że teraz czekamy na to, że również kobiety będą w tej elicie. Ja bardzo mocno trzymam za to kciuki, a tak naprawdę czekamy też na to, że na kolejnych zimowych igrzyskach w Mediolanie i Cortina d'Ampezzo za dwa lata, za trzy lata obie ekipy awansują na igrzyska. Także mam nadzieję, że ta dzisiejsza współpraca, która się zaczyna, pomoże, żeby ta droga zakończyła się właśnie kwalifikacją obu reprezentacji na te igrzyska.
Dziękuję za pytanie. Też na wstępie panu serdecznie dziękuję, a państwa witam tutaj serdecznie, bo bez takiej działalności, którą podjął pan prezes Piesiewicz, to są trzy miesiące jego działalności, wjechał jak pociąg ekspresowy i wszystko idzie w takim tempie, że tylko bić brawo. Bez takiego wsparcia to nie jest tylko osiągnięcie Polskiego Związku i wsparcie dla związku, ale również dla nas wszystkich tutaj jako rodziny olimpijskiej, bo zyskują również pozostałe związki. Tutaj dziękuję również panu Tomkowi, przede wszystkim panu Pawłowi, z którym żeśmy już od wielu lat rozmawiali o wsparciu również tego, co jest na południu, tam, czyli tam, gdzie grupa TAURON funkcjonuje. Natomiast odnosząc się do pani pytania, to na pewno ten sukces jest dla nas no, przewybitny, tak, bo Polska ostatni raz wśród tych szesnastu najlepszych drużyn hokejowych na świecie, gdzie jest naprawdę bardzo wąskie i elitarne grono, grała w roku dwa tysiące drugim, więc tyle lat, ponad dwadzieścia lat czekaliśmy na to, żeby w tym gronie się znaleźć i ten cel żeśmy osiągnęli. Panie są blisko, bo hokej od ponad dziesięciu lat w Polsce prężnie się rozwija. Panie na nowym lodowisku w zeszłym roku osiągnęły wielki sukces, gdzie zakwalifikowały się do ostatniego etapu kwalifikacji olimpijskiej. Tam graliśmy taki mecz, który już przeszedł do historii. Przegrywaliśmy z Holenderkami dwa do zera i udało się go wygrać trzy do dwóch, czyli bardzo emocjonujące przeżycie. Natomiast tu chciałbym też powiedzieć coś o reprezentacji tej, która właśnie wpisała się już w tą historię polskiego hokeja. To w lutym przyszłego roku u nas będą czekały prekwalifikacje, to jest taki przedostatni etap do wejścia do, na Igrzyska Olimpijskie. Tam przypomnę, że jest jeszcze trudniej się dostać na te igrzyska, bo wchodzi tylko dwanaście drużyn, a w elicie gra szesnaście. Natomiast Polska już wywalczyła możliwość organizowania turnieju przed kwalifikacji przedolimpijskich. Ten turniej odbędzie się na początku lutego dwa tysiące dwudziestego czwartego na nowym, przepięknym obiekcie hokejowym w Sosnowcu, czyli też blisko grupy TAURON, więc na tym terenie południowym ośrodek to jest naprawdę ważny dla nas, dla rozwoju również nie tylko hokeja, bo tam jest i przepiękny stadion piłkarski, hala, na którym również koszykówka gościła. Myślimy, że tam jesteśmy w stanie powalczyć o przejście tej grupy. Będziemy za rywali mieli Koreę, Ukrainę i kogoś z niższego rozdania. Także myślę, że to będzie takie dla nas bardzo ważne wydarzenie. Jeżeli pojawią się również możliwości zorganizowania prekwalifikacji olimpijskiej kobiet, to na pewno takim miastem jest gościnny Bytom i z, również z pięknym lodowiskiem, które zostało rok temu oddane do
Trzymamy kciuki i widzimy się w Cortinie w pełnym składzie, jak rozumiem. To biegnę teraz do sportu równie olimpijskiego, bardzo szybkiego, sportu osób młodych głównie, choć mieliśmy swój debiut w Tokio i liczymy na to, że to będzie jeden z tych występów w Paryżu, które sprawią nam dużo frajdy, a być może też jakąś miłą niespodziankę medalową, czyli Polski Związek Sportów Wrotkarskich, mocno stawiający na młodzież. No właśnie, panie prezesie, wykorzystacie tą szansę, żeby to magentowe serce zabiło mocno na rolkach, na, na rolkach i na deskorolce, bo to są te konkurencje, które zrzeszacie.
Dzień dobry. Zanim przejdę do podziękowań, to, to właśnie chciałbym tutaj troszeczkę odpowiedzieć. My jesteśmy najmłodszym związkiem w tym, w tym gronie. Młodym jak młody, bo trzydziestolecie mamy w tym roku, więc piękne jakby uwiecznienie właśnie tych, tych trzydziestu lat działalności. Zaczynaliśmy zupełnie, zupełnie od zera, będąc takimi sportami traktowanymi mało poważnie, no bo, bo raczej jako takie podwórkowe, tak? Ktoś tam gdzieś jeździł na rolkach, na wrotkach, na deskorolce. Natomiast y, musimy brać pod uwagę to, że, że świat się zmienia, że młodzież się zmienia i, i, y, i szuka sobie tych, tych możliwości rozwoju czy wykazywania się w taki sposób sportowy właśnie trochę, w trochę inny sposób niż, niż to miało miejsce dziesięć, piętnaście czy, czy, czy trzydzieści lat temu, tak? Więc te sporty, które my reprezentujemy, naprawdę cieszą się bardzo dużą popularnością wśród dzieci i młodzieży, a wiemy, że, że dzieci i młodzież do tego sportu generalnie garną się trochę mniej niż, niż wcześniej, więc, więc to jest, to jest dla nas bardzo ważne. Zostało to też oczywiście dostrzeżone przez Międzynarodowy Komitet Olimpijski, więc debiut deskorolki na Igrzyskach w Tokio był tego, tego potwierdzeniem. Tam w gronie dwudziestu zawodniczek bardzo się cieszymy, że była również reprezentantka Polski Amelia Bródka. No i teraz walczymy, walczymy dalej, tak? Kwalifikacje do Paryża są rozpoczęte, mamy zdecydowanie młodych zawodników, to, to o czym zostało wspomniane, bo, bo nasi reprezentanci to są, to są w zasadzie nastolatkowie, czy, czy dopiero gdzieś tam koło dwudziestu lat, więc tak wygląda ta dyscyplina sportu, jest, jest głównie reprezentowana przez, przez młodych ludzi. Walczymy o te kwalifikacje, nie jest, nie jest oczywiście łatwo, bo, bo to nie jest tak, że tylko w Polsce ludzie jeżdżą na deskorolce, ale my próbujemy właśnie gonić te potęgi, które są w tej dyscyplinie sportu najlepsze, czyli Amerykanów, czyli Japończyków, Brazylijczyków, Australijczyków, to, to są te kraje, które, które tutaj dominują. Cieszę się, że też tutaj zostały wspomniane rolki, bo, bo nasz związek to nie tylko deskorolka, to też rolki, wrotki, więc, więc sporo tych dyscyplin sportowych. Myślę, że wielu z nas na co dzień widzi, jak dużą popularnością to się cieszy wśród ludzi jeżdżących rekreacyjnie po prostu, tak, na, na ścieżkach rowerowych czy, czy gdzieś w mniej uczęszczanych miejscach. Widzimy to i, i my bardzo jako związek staramy się też rozwijać tą gałąź, chcemy, żeby, żeby dbać nie tylko o, o te medale olimpijskie, które oczywiście są szczytem tej, tej piramidy, ale też o to, żeby ludzie się ruszali, żeby, żeby ten sportowy tryb życia w Polsce jak najbardziej ludziom wpajać. Więc Tyle jakby przedstawiając troszeczkę nasz, naszą dyscypl-, nasze dyscypliny, to kim jesteśmy, no i oczywiście nie mogę nie wspomnieć o podziękowaniach dla pana prezesa Radosława Piesiewicza, to o czym mówili moi przedmówcy, że, że były pewne obietnice przed, przed wyborami w P K O L-u. Niektórzy podchodzili do tego sceptycznie, że gadać to można, tak? Ale tutaj nie skończyło się na gadaniu, tylko tutaj zdecydowanie mamy, mamy efekty, które, które widzimy. Bardzo dziękujemy za tą pomoc, za to wsparcie, bo to jest, to jest bardzo ważne dla, dla takich związków jak nasze tutaj, mniejszych, które na co dzień nie są gdzieś tam bardzo, bardzo medialne, czy nie są gdzieś tam na świeczniku. Dzięki takiej, takiej, takiej pomocy na pewno będzie nam łatwiej osiągać lepsze wyniki sportowe i bardzo dziękuję panu prezesowi i grupie TAURON za to, że też właśnie nasz związek znalazł się w tym gronie. Wierzę, że dzięki temu będziemy w stanie osiągnąć więcej, ale też bardzo mi się podobało to, co pan prezes powiedział, że to, to nie jest taka, nie ma być taka relacja typu sponsor sponsorowany, tylko to ma być współpraca, że my chcemy budować coś razem, że to, to nie jest jakiś, jakaś współpraca krótka, tylko długofalowa, wspólne budowanie, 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 bo efekty w sporcie nie przychodzą z, z dnia na dzień, ale działając razem wspólnie będziemy w stanie te efekty wspólnie osiągnąć. Więc dziękuję bardzo jeszcze raz.
Dziękuję, panie prezesie. Last but not least, jak mawia klasyk, Aeroklub Polski. Jakbym zaczęła wymieniać sukcesy Aeroklubu albo też sukcesy samego pana prezesa tutaj siedzącego, to myślę, że moglibyśmy do obiadu nie skończyć. Także powiem tylko, że pan kapitan, pan prezes jest wielokrotnym e, mistrzem świata. I teraz muszę w akrobacji szybowcowej, żebym nie pomyliła, bo też tych konkurencji jest sporo. E, pan kapitan jest dzisiaj z nami i myślę, że to też jest historyczna chwila dla Aeroklubu, że zresztą to, co widzieliśmy na dole, już szybowiec jest oklejony magentą, także myślę, że ta magenta będzie też w powietrzu widoczna, panie prezesie.
Szanowni Państwo, dzień dobry, witam wszystkich. Natomiast ja muszę powiedzieć, że tak krótko o Aeroklubie Polskim. My nie jesteśmy sportem olimpijskim, ale jesteśmy bardzo dumni z tego, że nas dostrzeżono, ponieważ Aeroklub Polski skupia w sobie aż jedenaście dyscyplin lotniczych. Natomiast zdobyliśmy w ubiegłym roku tylko dziewięćdziesiąt dwa medale na Mistrzostwach Świata, na Mistrzostwach Europy i w Pucharach Świata. Proszę Państwa, to jest wynik, który od wielu lat się nie pojawiał i to jest rekordowy rok. To był rekordowy rok. Natomiast, natomiast to chcę powiedzieć, że w polskich genach, przepraszam, jest coś, że od początku jak lotnictwo powstawało, zawsze mieliśmy sukcesy. I to nie tylko takie, że piloci latali na wysokim poziomie i zdobywali medale.
Ale proszę Państwa, myśmy budowali najlepsze konstrukcje lotnicze na świecie. Byliśmy potęgą. E, Na wstępie chcę powiedzieć o sukcesach naszych samolotów R W D, kiedy w trzydziestym drugim roku, od czego dwudziestego ósmego sierpnia datuje się święto lotnictwa, wygrał Żwirko i Wigura na naszym polskim samolocie. Od tego momentu właściwie polskie samoloty były na topie. Wszystkie sporty rajdowo-nawigacyjne, nie ma jednego roku, gdzie nie przywieźlibyśmy medali, także to są trudne dyscypliny, ale naprawdę tutaj e, mamy tych zawodników, którzy potrafią stawić czoła tym najlepszym na świecie i wygrywają. Dalej, szybowce. Szybowce mamy i akrobacyjne. Nie dość powiedzieć, że na tych szybowcach lata cały świat, na naszych polskich szybowcach. Szybowiec nazywa się M D M Fox. Margański, Dunowski, Makula. Stąd się bierze nazwa. Jesteśmy z tego też bardzo dumni, że to, walskie, że to właśnie polskie szybowce zasilają cały świat i wszyscy przylatują e, i latają, startują na naszych szybowcach. Mamy znakomitych szybowników, tych, którzy się ścigają na niebie. Takie nazwiska jak Sebastian Kawa jest nie do pokonania od e, wielu lat. I polskie szybowce również, takie jak Diana i cała seria tych szybowców, są najlepsze i najbardziej uznane na świecie. I jak gdyby cieszę się, bo pokonujemy tą hegemonię Niemców, którzy mieli prym swego czasu w konstrukcji szybowców i w konstrukcji samolotów, natomiast my tutaj wybijamy się zdecydowanie na czoło. Teraz tak, usłyszałem tutaj, że, że jestem kapitanem Polskiej Linii Lotniczej LOT. Byłem, już nie latam ze względu na wiek i przepisy.
Ale kapitanem pan jest.
Natomiast, proszę Państwa, co jest najważniejsze? Jeżeli wszczepiamy młodzież, mówię teraz o modelarstwie, i ta młodzież uczy się technicznie, jeżeli ktoś przychodzi na lotnisko, szkoli się na szybowcu, to proszę Państwa, my pozyskując tych linii, tych pilotów do linii albo do pracy pilota, pozyskujemy kogoś, kto jest zaszczepiony pasją. I z tych właśnie ludzi powstają instruktorzy, którzy szkolą na potrzeby linii lotniczej, którzy szkolą na, na, na potrzeby po prostu komunikacji lotniczej. W związku z tym stawiamy na młodzież i to, co panowie prezesi tutaj zechcieli nam pomóc, jest to dla nas olbrzymi i wielki zaszczyt. Dziękujemy serdecznie za to, ale głównym takim elementem to my myślimy o tym, żeby zaszczepić nową młodzież, żeby były nowe sukcesy, a to się również przekłada na gospodarkę. Bardzo, bardzo serdecznie panom prezesom dziękuję za pomoc i myślę, że Aeroklub Polski nie zawiedzie. Dziękuję.
Dziękujemy bardzo. To ja teraz proszę pana prezesa Piesiewicza, pana prezesa Szczeszka do naszej już takiej małej tradycji, czyli pod ścianę. <laughs> Chcemy przywitać bardzo serdecznie TAURON w naszej rodzinie olimpijskiej. Wieszać tabliczkę. Bardzo proszę wspólnie, tak, śmiało. Nie spadnie, obiecujemy.
Cała historia, ale byłem jednym z etapów.
Komitet Olimpijski, że w ramach umowy sponsorskiej TAURON
Tak wszystkich oddzielić spojrzeniem.
Może od, od lewej strony, dobrze?
otrzyma prawa do używania tytułów sponsor olimpijskiej reprezentacji Polski na Igrzyska trzydziestej trzeciej Olimpiady Paryż, na Zimowe Młodzieżowe Igrzyska Olimpijskie Gangwon, sponsor Polskiego Komitetu Olimpijskiego i sponsor Polskiego Ruchu Olimpijskiego.
Spojrzeniem. Tak. Tak. Do środka. I tutaj prosimy do nas teraz.
To, to leci dalej. Do góry nie poleci, zawsze jest mniejsza. Dlatego można wylądować bardzo precyzyjnie. Co
Ma dobrego tego. A pedały służą do?
E, to jest tak. Tym szybowiec wszedł
W lewo, w prawo.
Tym robimy tak, robimy tylko przechylenie.
No i to lata. Coś jest
I to całkiem dobrze.